W niedzielę 17 marca na skwierzyńskim rynku zainaugurowano Zachodnią Ligę MTB. Na starcie stanęło ponad 270 uczestników wyścigów.
To jest cykl zawodów, w tym roku 13 zawodów, które rozgrywają się na terenie województwa lubuskiego i zachodniopomorskiego. Rozpoczynamy Skwierzyną, kończymy 1 września Bogdańcem. Po Skwierzynie mamy Stare Łysogórki, to jest województwo zachodniopomorskie, później mamy Przytoczną, Lubniewice, Rzepin, Ośno i tak dalej. Także wszystko zapraszamy na fanpage Zachodniej Ligi, tam jest terminarz, link do zapisów, także zachęcamy do udziału.
Bardzo są ciekawe trasy rowerowe. Ja około 20 lat temu tutaj w Skwierzynie jako dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji organizowałem Puchar Polski w kolarstwie przełajowym. Także te tradycje, te trasy są naprawdę piękne. Wzdłuż rzeki Obry, ale też pięknymi lasami. Skwierzyna, miasto dwóch rzek, miasto na obrzeżach Puszczy Noteckiej. Myślę, że jeszcze te trasy dla kolarzy, dla turystów będą się rowerowe będą się rozwijały, także zapraszamy wszystkich do Skwierzyny.
Jak oceniam, bardzo dobrze. Jeździłem w tamtym roku w tym cyklu i w tym roku tak samo. Warunki fajne, trasa wymagająca, ciężka, ale dlaczego warto? No, ciężko mi powiedzieć, to jest hobby, pasja i człowiek szuka nowych tras, żeby gdzieś dalej wyjechać.
Było wąsko, a startowałem w kategorii żak chłopcy. Jestem drugoroczny i trasa była bardzo przyjemna. Było dużo błota, bo ostatnio mi się wydaje, że padało tutaj, ale było wąsko, fajne, niektóre były takie hopki, podjazdy dużo, zjazdy i ogólnie mega super trasa. Ostatni raz, gdy byłem na Zachodniej Lidze, to byłem około 2 lata temu lub rok temu. A tak to jeżdżę tak bliżej siebie bardziej, bo tutaj zachód.
W zeszłym roku kilka wyścigów podjechałem, trasy bardzo fajne, stąd postanowiłem do Skwierzyny przyjechać po raz drugi. To jest jedna z moich ulubionych tras. Dzisiaj jechałem na mini, no z uwagi na to, że jest trochę długi dojazd, mam do Leszna i z powrotem, więc małżonka, która ze mną jechała, zgodziła się tylko, żebym pojechał na mini, bo z chęcią pojechał mega. To jest moja ulubiona trasa i organizator też z roku na rok podnosi poziom, także oby tak dalej. Fajnie, że są sektory w końcu, także w porównaniu z zeszłym rokiem to jest duży plus.
Dystans mega, dystans mini, mini dla tych słabszych zawodników, mniej trenujących, mega już dla takich zawodowców. To było na rozlewiskach za Obrą, za zajazdem właściwie.
Dystans około 20 km trasa. Mini musiało to pokonać z dojazdówką raz, mega dwa razy. Także najlepsze czasy. Zawodnik z mega miał godzina 43, tacy średni zawodnicy ponad 2 godziny. Było co robić.
No, dzisiaj wygrałem w kategorii, znaczy na dystansie mega, no co mnie bardzo cieszy. No jak na pierwszą imprezę trasa była naprawdę super. Bardzo dużo singli, praktycznie cała trasa w lesie, także przy tych warunkach pogodowych, bo dzisiaj bardzo zimno, no bardzo fajnie było. Bardzo blisko mamy, nie musimy daleko gdzieś wyjeżdżać, wszystkie praktycznie wyścigi mamy najdalej może 100 kilometrów, tak? Także no bardzo fajnie i tylko się ścigać.
Uczestników potwierdzonych było 270, plus dzieci, młodzicy i dzieci lokalne, czyli te kategorie 2-3 lata, 4-5 i 6-8.
Ja wcześniej startowałem i Bike Marathon, i Kaczmarka, i Solida, i ponieważ tamte tereny już trochę objeździłem, więc szukałem czegoś nowego, oglądałem w necie trochę te trasy i bardzo urokliwe, bardzo fajne i zachęcam wszystkich tych, którzy w tych rejonach nie byli, do tego, żeby spróbować. Drezdenko bardzo ładne, Rzepin bardzo ładny, no Skwierzyna to już pierwsza klasa, nie?
Od dzisiaj do 1 września jest co robić i to nie tylko jest kategoria open, czyli kto pierwszy, ten lepszy, ale też wiekowe kategorie, czyli jak ktoś jest po 40, po 50, też ściga się w swojej kategorii ze swoimi kolegami, rywalami.